Siemaneczko wszystkim, dzisiaj jesteśmy na w Skywars i zaraz ze mną będzie Boom Bomber. Tylko gdzieś, ej. Aha, coś się zbagowało. Lepiej nie brać te rzeczy, bo potem nie będą. I, o, chodź Boom Bomber, jesteś. Już?
Siemka. Coś pan dopiero.
Kurczę, muszę poczekać, coś się zbagowało, a ja jestem już w świecie. Lepiej nie biorę te rzeczy, bo zobacz, co to jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, teraz musisz.
Nie, nie, kiedy będzie zero. Najlepiej.
Zacznij, bo no, dobra. Na tej mapce zawsze się baguje. Troszkę niedopracowana. Nie, troszkę niedopracowana ta mapka, bo cały czas się baguje na tym.
No. Oh my god.
Oh my goodness. Musisz to, no.
To wiem, co zrobić. Hopla.
O, tam jakieś schody są, może tam byś się wbił.
No możliwe.
Wszędzie są te schody. Uwaga, uwaga, nie od razu, nie od razu, nie od razu. No.
Nie mam nawet klocków.
Klocków Lego. <laughs> Dobra, nie wygłupiajmy się. Ktoś yy, super skoczka aktywował. Ja bym ci nie radził tak od razu pójść, ale dobra. To są ptaki.
Aj.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem ci, żeby...
O nie no. No i ja cię. Kurczę. To mapę wezmę. O, fajna mapka. Upla. O, co to za bug?
Dobra, czekaj, czekaj.
<laughs> Skoczyłem tam.
Poczekaj! Wszyscy wbiją, a ty... Jestem V I P-em, wbiłem. Jestem V I P-em, wbiłem, wbiłem. Jestem koksem.
Ciekawe, co w tej skrzynce jest.
Nie możesz jeszcze tego użyć. What the? What the?
To lepiej się zabije, nie ma takiej sprawy.
Mm, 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 mm.
Dopóki się wbiją, to już będzie koniec odcinka.
Dobra. Daj już. Dwa już było osoby.
No nie! I trzy! No kurde!
Wstecz, wstecz, wstecz.
Wstecz.
O ja cię, to się stało.
Wyrzuciło mnie z serwera, kurde. Dobra, wybierzmy to. A la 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 la.
To są jakieś statki.
Słabe są statki. Trudno, ja będę w to grał. Ej, co to za bug był? Takie skoczenie od tyłu i tak wyleciałem. Ej no. No przyjdźcie, przyjdźcie. Happy, happy, przyjdźcie. O, już są, już są, już są. Gramy, gramy.
Zacznij grę. Zacznij grę.
Ciekawe, kto jest.
Czekaj, czekaj, Gra. O nie gram.
Mycka, Mielkapi. Sobie przeczytajcie, to jest. Wes. Bom, bomber, przestań. O, już, już, już zaczynamy.
LOL. LOL. Nie strzelisz gola.
Przecież nie gramy w Shutter Clips. O, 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 skrzynia, skrzynia.
To podejdziemy.
O, jakie dobre.
Pięć skoków.
Jeszcze tu chyba była kiedyś jakaś...
O tam, o tam, o tam, o tam, o tam.
A, jest tutaj. Jeszcze po co?
Ty się chowaj o tu, czekaj o tu na kolesia. Masz dach, to czekaj o tu na kolesia. Ubierz się szybko. Weź siekierę i zamiast tą.
Zamiast...
Dobra, dobra, dobra. Nice.
Czekaj, zobaczmy, czy to jest lepsze. To jest lepsze, to, to mogę wyrzucić.
No, no, dobra, daję. Idź na dół, idź na dół.
Może tam coś jest.
Skrzynka i poczekaj tutaj na kolegów.
Jest.
Będzie chyba trochę lepiej.
O tu, pod spód?
No i zamknij się. Zamknij się, wtedy wszyscy się zabiją. Kiedy będzie jedna osoba, to wyjdź.
I tak mam dużo koks jabłków, nie ma się czego martwić. By.
Popatrz się przez okno. Masz kilof?
Kilof?
Craftuj sobie szybko kilof.
Kifol? Mhm.
I tak się będziesz patrzeć, szkoda, że nie masz śnieżek. Jakbyś walił, nie zje.
Ej, jeden się chyba wbija do mnie. A nie.
Koksa jedz.
Nikt nie, nie wbija się. Wbija.
Koksa. Kok. Kurde.
<laughs> Zdradziło się?
Kurde będę.
Zdradziło. Jaka mapka, nigdy w tą mapkę nie grałem. Tam piękny krzyż. Kurczę, co to było? Widzieliście to? Teraz się schowam tam pod ziemią. Wbił na mój ten statek jak kurczę belek.
Mówiłem.
Rodzenek. Ej, ten mnie zabił, rodzenek. No jak? Ja słyszałem, że on jeszcze... Skąd on mógł wiedzieć, że tam mój nick?
Bo napiłem, wyplułem prawie na lampę. Rozumiecie, prawie na monitora. Tak, jakaś dziwna mapka.
No wiem, taka nowa jakaś. A nie, tu jest kościół chyba. Ej, ja tu nie wiem.
Wow.
O, creeperski.
Cmentarz.
Creepery zginęli, chłopla. Ej, a gdzie są skrzynki? Tylko te, nie?
Nie ma nic.
Ja mówię tylko te.
No.
Ale słabo.
Idź na górze, idź na górze.
Ale użył...
No, jakie to klocki są głupie.
Użył koleś skoczka.
Niech sobie użył, ale na pewno nie na mnie.
Wbij na drzewo, masz buty?
Mam, mam.
To weź żelazne lepiej.
Mam żelazny.
Aha. Koleś się wbija do ciebie.
Nic nie mam.
Już po buty! O! Szlak.
No ja, to jest ostatnia mapka może. Nie wiem. Może jeszcze jedną zagramy.
Tak się bawi, tak, tak się bawi. O, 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 tak się bawi.
No kurczę, trzy osoby.
O, o, o.
Ej, gdzie są te osoby? Aha. Czy ja w złym miejscu się respawnę?
Zobacz to, zobacz to.
Bartek Mandzio.
Mandziok.
No. Nick youtubera sobie wziął. Weź mi nie pluj na moje te monitory, bo ja zaraz pójdę do ciebie.
Ja mam za, za Apple, wiesz, wiesz. Monitor to nie ma się czego martwić. Nie, wytrzymały jest.
A myślisz, że ja nie mam, nie?
To nie jest Apple, to jest jakiś yy, Samsung, L G.
No to właśnie, też dobry.
La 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 la.
La, la.
Kupiłem go za dwa tysiące.
Ja tego za też dwa. Nie, ja za tysiąc ileś kupiłem. Psa, psesa.
Jak takie coś widziałem, że można kupić po pięć złotych.
Ta, na pewno.
No używane. <laughs>
To nawet nie jest używane. Apple widziałem telefon taki.
No za pięć złotych. Będzie ko konkurs, jeżeli wam się spodoba.
Za pięć.
To będzie konkurs na...
Taki tylko taki zadrapany, szybkę pękniętą. Za wymianę szybki można zapłacić z pięć złotych też.
Hmm? Porąbało cię.
Co ty mówisz? Wbijam na harda.
Porąbało cię. trzysta złotych za takie coś. A jak ktoś cię wywali.
No i wiedziałem.
Mówić jak do głupka. <laughs>
Ostatnia ręka i na dzisiaj koniec. Oh my god, co to za ręka? Torty, yeah, yeah. Lubię tą mapę, yeah.
Ja prawie bym wygrał, widzieliście, nie?
Lubię tą mapę.
Prawie bym wygrał.
O, co to ja robię? I lubię tą mapkę, yeah.
Prawie bym wygrał tam na tego, na torty. Widzieliście tu taka koks.
U, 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 tańczy, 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 u, u, tańczy. A!
Hmm. Te dwa kolesie. Ups, kto to? Ups, kto to? Mister Wysy.
A to ja. Mister Wcel. Wcel.
Zobaczmy jego twarz. Jaka słaba. Tam jeszcze trzeci dołączył. Czwarty. Szósty nawet. Uuu, koło mnie jest. Nie mam sąsiada. Mam sąsiada. To jest melon. <laughs> Fajna główka. Wermol! Żartuję. Bom, bom, bom. Ui, hopla, hopla, hopla.